Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w They Are Billions. Pora na większy test naszych nowych zabawek, czyli Lucyferzy w akcji kontra gigantyczna horda. Jak oni się spełnią, jak sprostają wyzwaniu, które im rzucę, zobaczcie koniecznie w They Are Billions. Przed nami wielkie wyzwanie, wyzwanie w postaci więzienia i dwóch posiadłości, posiadłość grozy i ruch oporu. Natomiast zanim tam ruszymy, chcę się zmierzyć z tą oto hordą. Horda 7000, prawie 8000 zarażonych. Jak widzicie, cała różnorodność, tylko harpii tu nam brakuje, ale opasłych zarażonych także mamy, więc zobaczmy, co tutaj odkryjemy. No co tu dużo mówić, mapa nie powala swoją obronnością, mamy wprawdzie szansę jakoś się tutaj ustawić, ale raczej nie będę kombinował, a raczej pójdę w standard, ale słuchajcie, teraz mamy naprawdę spory wybór i może Lucyfery pora sprawdzić, jak będą sobie radzić. Zobaczymy, jak to się nam ułoży. Co tu dużo mówić, Lucyfer jest strasznie drogi, więc nie wiem, jak on sobie poradzi z hordami, natomiast pora się zmierzyć, pora sprawdzić, jak to zadziała w naszym tutaj wydaniu. W takim razie, słuchajcie, ustawiamy Lucyferów tutaj, snajperów trochę przegrupuję do tyłu, bo snajperzy wiadomo mogą dostać łomot, a my się Lucyferami ustawiamy i zobaczymy, żołnierz też do tyłu. Ciekaw jestem, czy horda, która przyjdzie, zmiażdży Lucyferów, czy potrafią oni zadbać o własne interesy.
Jak widzicie, Lucyfer przywitał wszystkich zarażonych na gorąco, gorąco ich powitał. No i tak naprawdę zdają oni egzamin, naprawdę zdają oni egzamin. Jednakże jedna rzecz mnie martwi. Nie widzę awansów u Lucyfera. Czyżby Lucyfer nie mógłby stać się jednostką elitarną, tylko jednostki strzelające? Troszkę mnie to martwi, troszkę mnie to napawa niepokojem, bo jednak bazuję niejednokrotnie na tych awansach, że jednak jednostki awansem potrafią pokonać ogromnie, jeszcze większe hordy, a tutaj tego nie ma. Mimo wszystko Lucyfer jak najbardziej się sprawdził. Piękne zwycięstwo bez większego problemu. Dzięki temu odblokowaliśmy sobie drogę do ruchu oporu, ale ja jednak wiadomo idę w stronę więzienia, bo chcę sobie podbić jeszcze więcej punktów badań. Pójdźmy w zasięg ataku, zasięg widzenia. Pora w takim razie na więzienie. Ten rozległy kompleks wygląda na stare więzienie wybudowane pośrodku pustyni, aby uniknąć potencjalnego kontaktu z zarażonymi. Nasi zwiadowcy mówią, że w środku jest ich mnóstwo. Wysłaliśmy dwa Lucyfery w celu zlikwidowania zarażenia, ale zostały natychmiastowo przechwycone. Odbij Lucyfery i przeszukaj więzienie, z pewnością wciąż tam jest wiele antycznych artefaktów. Rozpocznijmy misję. I witamy serdecznie, pora się rozejrzeć, zanim dojdziemy.
Just tell me.
Czy jest tu tam kto? Podchodząc do drzwi wejściowych słyszę niski głos z drugiej strony pomieszczenia, który mówi: jestem kto? Jesteś człowiekiem? Wydostań nas stąd, wejście jest zablokowane, a zarażeni są wszędzie. Ach, no dobrze, czyli już wiemy, że tutaj wejście jest zablokowane. Prawdopodobnie tak, zagruzowane, dlatego Lucyfery nie powróciły.
For the Empire.
No nic, pozostaje nam pozwiedzać okolice i dostać się do naszych ludzków.
Understood. All right.
Weszliśmy całe więzienie i dopiero w tym miejscu mamy jakąś wyrwę.
Come on, the infected are waiting.
Znalazłem dwa granaty, jedną apteczkę, spoko. Mnóstwo zarażonych, ale i spoko, teraz sobie dajemy radę, bo i krawaciarze, i pozostałe jednostki także dają radę, więc tutaj przechodzimy, jak widzicie, zasięg Coelusa jednak faktycznie robi swoje.
All right. Nice. Understood.
Zasięg tutaj jest na plus. No, więzienie, jak to więzienie, oczywiście kraty, mnóstwo, mnóstwo zarażonych, które będziemy likwidować.
All right.
Przydałoby się szybko dojść do tych Lucyferów, bo jednak to będą jednostki, które na pewno nam pomogą tutaj szybko likwidować naszych kolegów, którzy tak do nas chętnie pędzą, no ale <clears throat> musimy jednak trochę chyba się uzbroić w cierpliwość.
So glad to do it. Okay.
Póki co musimy dojść, zebrać punkty, zebrać całe majątności.
Anything more?
Szukam też tych punktów dodatkowych, no ale jak widzicie, na razie cisza, na razie 0 punktów Imperium w 0 pozostałych punktów.
Yes.
Choć już widzę, coś tu się świeci.
Trzy naraz, trzy naraz i trzy naraz. Naprawdę likwidacja Koelusem tych zarażonych jest po prostu piękna. Można naprawdę się fajnie popatrzeć, pobawić w tym likwidowanie kilku jednostek naraz. No całe hordy, można powiedzieć, no mikro hordy na niego nachodzą, ale i tak Koelus czyści, czyści skutecznie, czyści bez żadnej utraty życia.
Of course.
Pomimo tego, że jest faktycznie masywną jednostką powolnie strzelającą, ale teraz z tymi ulepszeniami, które już do tej pory wprowadziliśmy, daje radę, naprawdę daje radę.
Great.
Zastanawiam się, jak tutaj jeszcze można by tu go ulepszyć.
Nice.
Raczej chyba w stronę właśnie zwiększenia siły ataku i szybkości.
Perfect.
Na pewno to jest dobry kierunek, ale wiecie co, rzućmy sobie to granata, żeby było wesoło, żeby nie było tylko, że strzelamy i strzelamy i strzelamy.
Yes.
Tutaj na pewno będą wyścigi dla nas. O, kolega się tutaj wepchał.
They're already dead.
No wiecie co, o, jeszcze ktoś tutaj się do nas, o proszę, zlikwidowani. No ładnie, podoba mi się, tak możemy likwidować.
Okay.
Nastawiłem się na ratunek Lucyferów, więc w tym kierunku idę, tutaj żadnych innych wrót nie mam, więc to chyba jest jedyna droga, którą musimy pokonać.
Okay.
No nie wiem, z czym tutaj nam przyjdzie walczyć, ale jak widzę, no jest trochę tych zarażonych, tutaj mamy worki, od tyłu muszę pilnować się, żeby nie podeszli, natomiast tutaj, no mógłbym rzucić granat, ale czy jest sens?
All right. Understood.
Obawiam się, że nie ma sensu, bo tego będzie o wiele więcej. Tutaj czy są jakieś skrzynki do przeszukania? No najgorzej, że są, ale to wrócimy tu, jak będziemy mieć Lucyferów. A póki co chyba trzeba wejść w te worki i powoli, systematycznie likwidować kolejne tutaj osobniki.
So glad to do it.
I teraz wejść albo nie wejść? O, to jest pytanie, no ale chyba innego wyjścia nie ma. Mam nadzieję, że... O, są Lucyfery, witamy.
For the Emperor.
Przy wejściu do zakładu odnajdujesz zaginiony Lucyfer. Wygląda na to, że ukrywają się tutaj od jakiegoś czasu, czekając na pomoc. Znalazłeś nas, nareszcie! Czas wynosić się z tego więzienia, ale zanim na to zrobimy, to przyznam, że płonie we mnie chęć, aby spalić tę zarazę. Na co czekamy?
Come on, the infected are waiting.
Oj tak! Zgadzam się, zaraza musi spłonąć, więc ustawiamy się. Kolega tutaj do tyłu, a wy tutaj smażycie, smażycie tych zarażonych.
For the Emperor. At your service.
Oj tak, oj tak, będzie się działo, słuchajcie, teraz to możemy porządzić.
Of course.
Tylko o jednej rzeczy muszę pamiętać, nie podchodzić do Lucyferów, kiedy bawią się ogniem, bo nasz Koleus nie jest odporny na taki typu ogień. Pora zobaczyć, co skrywają te oto drzwi. Czy mogą otworzyć? Oczywiście, że mogą. To wiecie co?
Just tell me.
Rzućmy im tam granata, żeby było weselej.
Of course. Ready.
I zlikwidowaliśmy i niestety kole już się pali, tak jak mówiłem, musimy uważać na to, co robimy, bo nie chcemy stracić naszego kolegi. Lucyfery pilnują porządku, a ja sobie dodatkowo zbieram, słuchajcie, punkty badań jak najbardziej, jak widzicie, sporo tego tutaj. Punktów Imperium wprawdzie mam bardzo mało, ale mam nadzieję, że zaraz coś upolujemy. Zbieramy, zbieramy, tutaj jeszcze mamy ty, Lucek, ty się cofnij, bo ja nie chcę się być znowu podpalonym. Tutaj chyba wszystko w tym miejscu, raczej nic się nie zapowiada, żeby coś jeszcze było. Najwyżej będziemy się wracać, a póki co lećmy dalej. Kolejne magiczne drzwi, co skrywają? Sygnatopotile, uwaga, w celu opanowania zarazy więźniowie zostali przeniesieni na zewnątrz, drzwi mają pozostać zamknięte. Uuu, aż tak? No to nic, musimy tam wejść, tak czy siak. Jak widzicie, trzeba było. Dobra, słuchajcie, rzucamy granata w tamto miejsce i musimy rozwalić towarzystwo, bo ich jest tu zdecydowanie za dużo. Dawać granatę kolejnego. Ale dobra, słuchajcie, ludzki już dają robotę. Ten pierwszy granat naprawdę zrobił porządek. To już jest w porządku. Teraz możemy wejść, sądzę, że już nawet do środka. Patrząc z perspektywy, ilu tu zarażonych było, całe szczęście, że poszedłem najpierw po Lucyferów. Kusiło mnie, żeby otworzyć te drzwi, ale jednak nie i całe szczęście, bo byłoby naprawdę niewesoło. No ale w każdym razie mamy to, słuchajcie, mamy to, wyczyściliśmy nawet porządnie, stwierdzam, że naprawdę fajnie to jest ogarnięte, więc idziemy, idziemy, czyścimy Lucyferami tutaj tą okolicę i zbieramy żniwo, zbieramy te wszystkie punkty badań, punkty Imperium, które w przyszłości na pewno nam się przydadzą. Przeszliśmy całkiem spory kawałek. Co to jest za pomieszczenie? Biuro kierownicze, uwaga, strefa kwarantanny, dyrektor wykazuje objawy zarażenia. Dobra, to chyba krawaciarze. 3 granaty gotowe. Tak, uuu. Dawać granat. Dawać granat, chyba jeden nie wystarczy. Rzućmy drugi. Okej, wyczyściliśmy. Sądzę, że nawet tak. Resztą chyba sobie chłopaki dadzą radę. Mam przynajmniej taką nadzieję. W razie czego mamy jeszcze apteczkę. Sądzę, że granat jeden muszę sobie postawić, bo nie wszystkie pomieszczenia zostały jeszcze odkryte. Ale chłopaki trzymają się, dają radę. Dajemy radę. Pomieszczenie wyczyszczone. Trzeba trochę tu pozbierać. Nasi Lucyferzy oczywiście wracają na te tereny tutaj, bo nic tutaj już po nich, a my, no cóż, zbieramy skarby.
Mamy punkt misji i zgarnęliśmy całkiem sporo punktów badań i punktów Imperium, ale nadal to nie jest wszystko.
Let's go.
Chcemy zebrać wszystko, co jest możliwe, dlatego też wracamy do tych pomieszczeń i zobaczmy, z kim mamy do czynienia tutaj.
Of course. Nice. That's easy.
Mam nadzieję, że sobie damy radę. Mamy te dwie apteczki, mamy jeden granat, mamy jeszcze dużo cel do sprawdzenia.
For the Emperor.
No i tutaj duża cela, która nie wiem, co skrywa, bo nawet nie przeczytałem karteczki. No nic, co by nie było, trzeba się z tym zmierzyć. A tutaj, jak widzicie, całe pielgrzymki zarażonych do nas lgną. No, że im się nie nudzi. I ostatnie pomieszczenie skrywa kantyna. Ze względu na brak w dostawach żywność jest wzbogacona trocinami. Skąd my to znamy?
That's easy.
Pora tam wejść, słuchajcie, pora tam wejść, zobaczyć, co się skrywa. Oczywiście mnóstwo, mnóstwo kolesi, którzy... Okej, słuchajcie, mamy worki. To jest spoko, możemy się tutaj ładnie rozstawić, bo mając worki, oni są o wiele bardziej spowolnieni. No to dla nas ogromny plus. Likwidacja będzie dosyć skuteczna. No i zostało nam naprawdę niedużo punktów Imperium, jeszcze mniej punktów badań i zaraz lecimy stąd. Mamy nasze skarby.
I love it.
Wygląda na wino, ale czy to na pewno jest to?
This will be useful.
Nie wiem, zgarniam, słuchajcie, zgarniam.
Good quality.
I kolega ma problem, żeby w ogóle tam wejść, to ciekawe, ale dobra, zgarniasz, mam 10, 200.
That's easy. For the glory of Quintus. Amazing.
No kolego, tędy naokoło proszę wejść, tak?
Perfect.
Mamy 210, to powiem wam, że jeszcze nie wszystko.
This will come in handy. All right.
Nie wiem, czy te trociny to jest to, ale tutaj widzicie, buteleczki takie są jeszcze, więc trzeba każdy element sprawdzić, każdy, zwłaszcza, że tych elementów jest naprawdę całkiem sporo.
Great. What do we have here?
No nic.
Of course.
O, i mamy, słuchajcie, jeszcze apteczkę, którą warto będzie przytulić, bo na pewno może być potrzebna, jeżeli trafi nam się jeszcze coś.
Good quality. Come on.
Tutaj szukam jakiejś beczki, cokolwiek, cokolwiek.
Let's go.
O, mamy, patrzcie, tutaj w skrzyniach jeszcze są skarby, więc zgarniamy, w buteleczkach, tak, punkty badań mamy wszystkie.
No problem. Great value, no doubt. It shines.
Pozostaje nam jeszcze tylko i wyłącznie punkty Imperium.
Come on. Of course. Sounds good. That's easy.
I jesteśmy, wychodzimy.
Yes.
Zdobyliśmy wszystko, co można było zdobyć. 200% normy.
I historia z artefaktem. Co przedstawia tym razem? Nowa nadzieja. Nasze wojska lądowe dają sobie wszystko, aby powstrzymać i zwalczyć zarażonych. Niestety bez skutku. Szacuje się, że po zabiciu jednego z 10 kolejnego jednego 10 kolejnych pojawia się w jego miejsce. Władze przekazały ludności broń osobistą, aby mogli chronić siebie i bliskich. To działanie jasno sugeruje strategię werbunku do armii. Na naukowym froncie badacze z Centrum Medycznego Gamma zaczęli eksperymentować z nowatorskim zabiegami wirusa. Dr Garg Whitney, dyrektor oddziału dziecięcego, mówi: dzięki stosowaniu elektrowstrząsów i ultradźwięków po połączeniu z odpowiednimi dawkami promieniowania zauważyliśmy poprawę u najmłodszych pacjentów. Dr White przypisuje sukces jej kolegom z laboratorium Omicron, gdzie grupa najlepszych bioinżynierów pomyślnie zebrała pokaźną grupę żywych okazów zarażonych, którzy poddawani są obserwacjom z najwyższą dozą uwagi. Ta próba pogrupowania różnych typów zarażonych może być kluczem do stworzenia leków w najbliższej przyszłości. Więc jak widzicie, historia dosyć ciekawa. Rozkręcamy się już praktycznie, jesteśmy na półmetku, bo zostało naprawdę niedużo. Ta część mapy jest do odsłonięcia, dwie hordy i kilka miast do podbicia, więc jeszcze trochę zabawy przed nami. Przyznaję, było dosyć ciekawie. Lucyfery sprawdziły się w akcji. Jak najbardziej są skuteczne przeciwko dużym oddziałom hordy. Naprawdę warto na nich polegać. No ale trzeba będzie testować ich w większych wyzwaniach. Już przed niedługo będą jeszcze lepsze mapy. A tymczasem pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!